Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w P K O Banku Polskim.
Mówiąc w skrócie, miniony tydzień należał do banków centralnych. W środę posiedzenie decyzyjne zakończyła Rada Polityki Pieniężnej, a w Stanach opublikowany został protokół z czerwcowego posiedzenia amerykańskiej Rezerwy Federalnej. W czwartek podobny dokument udostępnił zaś Europejski Bank Centralny. Ponadto, jak w każdym pierwszym tygodniu nowego miesiąca, amerykański Departament Pracy opublikował raporty opisujące kondycję rynku pracy w Stanach za poprzedni miesiąc. Splot tych wydarzeń, których wyniki za chwilę przeanalizuję, sprawił, że drugi tydzień lipca złoty rozpoczął w okolicach cztery dwadzieścia cztery, po tym jak przez ostatnie dni podlegał silnym wahaniom, poruszając się w przedziale pomiędzy cztery dwadzieścia dwa czterdzieści a cztery dwadzieścia pięć dwadzieścia. W tym samym czasie euro-dolar, kontynuując trend wzrostowy, dotarł w okolice jeden czternaście pięćdziesiąt, jeden czternaście sześćdziesiąt, czyli poziomu, od którego rozpoczął bieżący tydzień. A teraz dokładnie przyjrzyjmy się wydarzeniom, które w ostatnich dniach skupiały uwagę rynków, zaczynając od posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej. W lipcu Rada nie zaskoczyła ani zmianą poziomu stóp procentowych, co było praktycznie wykluczone, ani zmianą tonu komunikacji. Tym samym nie uległa ona rodzącej się ostatnio modzie wśród niektórych banków centralnych, w tym Banku Anglii, Banku Norwegii czy w Europejskim Banku Centralnym, na jastrzębie akcenty w retoryce bądź nastawieniu. W rezultacie stopy procentowe N B P nadal znajdują się na najniższych poziomach w historii. Przesłanie komunikatu Rady po lipcowym posiedzeniu pozostało również niezmienione, zarówno w zakresie oceny sytuacji makroekonomicznej, jak i perspektyw polityki monetarnej. Podczas konferencji prasowej powtórzono, że obecny poziom stóp procentowych sprzyja utrzymaniu polskiej gospodarki na ścieżce zrównoważonego wzrostu oraz pozwala zachować równowagę makroekonomiczną. A tym samym nadal aktualny pozostaje scenariusz Wait and See wskazujący na stabilizację stóp N B P w całym dwa tysiące siedemnastym roku. Prezes Adam Glapiński powtórzył też, że również w dwa tysiące osiemnastym roku stopy procentowe Banku Centralnego powinny pozostać niezmienione. Decyzja Rady Polityki Pieniężnej została neutralnie przyjęta przez rynek, czego nie można już powiedzieć o opublikowanym wieczorem tego samego dnia protokole z czerwcowego posiedzenia decyzyjnego Amerykańskiej Rezerwy Federalnej. Jak pamiętamy, w czerwcu Fed podjął decyzję o drugiej w tym roku podwyżce stóp procentowych o dwadzieścia pięć punktów bazowych, po której przedział dla stawki funduszy federalnych wynosi obecnie jeden przecinek dwadzieścia pięć procent. Tymczasem opublikowany z tego posiedzenia protokół w ocenie inwestorów okazał się mniej jastrzębi niż oczekiwano. Sporo uwagi poświęcone zostało procesom inflacyjnym, ujawniając istnienie różnic dotyczących oczekiwanej ścieżki wzrostu cen.
Zdaniem części Rady marsz inflacji w kierunku dwuprocentowego celu spowolnił, a obserwowany ostatnio niższy poziom cen może utrzymywać się na dłużej. Z tego też powodu członkowie amerykańskiej Rezerwy Federalnej są podzieleni w ocenie co do terminu rozpoczęcia ograniczania sumy bilansowej. Kilkoro z nich opowiedziało się za rozpoczęciem procesu w ciągu kilku najbliższych miesięcy, kilkoro zaś chciałoby odłożyć decyzję na dalszą część roku, co dałoby czas na ocenę perspektyw dla aktywności w gospodarce i inflacji. Generalnie, choć protokół z czerwcowego posiedzenia Fedu potwierdził gotowość komitetu do dalszego zacieśniania polityki pieniężnej w tym roku, początkowo spotkał się jednak z negatywną reakcją dolara, wspierając jednocześnie notowania złotego. W czwartek poznaliśmy natomiast opis z dyskusji z czerwcowego posiedzenia Europejskiego Banku Centralnego. Tu też w ocenie inwestorów doszło do zaskoczenia, ale tym razem niekorzystnego dla złotego. Bank Centralny podał bowiem, że obecnie są warunki, które sprzyjają stopniowemu odbiciu inflacji, które to wspiera prowadzona polityka oraz wzrost gospodarczy strefy euro. Takie stwierdzenia sprzyjają więc myśleniu o rozpoczęciu zacieśniania polityki monetarnej poprzez zamykanie programu Q E, czy też silne jego ograniczanie, tym bardziej, że z opublikowanego protokołu wynikało też, że już w czerwcu władze banku omawiały odejście od łagodnego nastawienia. Ostatecznie zrezygnowano z wprowadzenia jakichkolwiek zmian, gdyż najpierw odbicie gospodarcze w strefie euro musi zacząć przekładać się na wyższą inflację. Niemniej możliwość podtrzymania tego zobowiązania może zostać oceniona na kolejnych posiedzeniach, jeśli wśród członków Europejskiego Banku Centralnego wzrośnie przekonanie, że perspektywy inflacji wciąż będą się poprawiać. Tydzień zakończyła natomiast publikacja danych rządowych z amerykańskiego rynku pracy. Choć wyniki okazały się mieszane, początkowo zinterpretowane zostały wyraźnie gołębio, podnosząc notowania kursu euro-dolara, zaś euro-złotego wyraźnie obniżając. Jak się okazało, w czerwcu w sektorach poza rolnictwem utworzono aż dwieście dwadzieścia dwa tysiące nowych miejsc pracy wobec stu siedemdziesięciu dziewięciu oczekiwanych. Jednakże stopa bezrobocia wzrosła do czterech i czterech procent wobec czterech i trzech procent prognozowanych, zaś średnie wynagrodzenie zwiększyło się o zero przecinek dwie dziesiąte procent zamiast o zero przecinek trzy procent jak liczono. Generalnie jednak są to dane na tyle solidne, że pozwalają Fed nadal mówić o kolejnej podwyżce stóp, stąd na rynek szybko powróciło zainteresowanie dolarem, pozwalające na zniesienie w całości wcześniejszych zmian.
Na koniec wspomnę jeszcze o opublikowanym przez Biuro Strategii Rynkowych najnowszym kwartalniku rynkowym, w którym opisaliśmy oczekiwane przez nas zmiany na rynku głównej pary walutowej oraz na rynku złotego w okresie do końca bieżącego roku. Z raportu można między innymi wyczytać, że ścieżka aprecjacji dolara wobec euro do końca dwa tysiące siedemnastego roku będzie znacznie bardziej umiarkowana, niż to wcześniej zakładaliśmy. W rezultacie zakładamy, że do końca trzeciego kwartału kurs euro-dolar osiągnie poziom jeden jedenaście, a do końca roku poziom jeden zero siedem. Z kolei kurs euro-złoty trzeci kwartał zakończyć powinien na poziomie cztery trzydzieści, zaś cały rok dwa tysiące siedemnasty na poziomie cztery trzydzieści siedem. Na osłabienie naszej waluty wpływać będą głównie czynniki zewnętrzne, w tym oczekiwana przez nas kolejna podwyżka stóp w Stanach oraz nawrót spowolnienia gospodarczego w Chinach, ale też podtrzymywanie gołębiego stanowiska przez Radę Polityki Pieniężnej w kwestii perspektyw polityki monetarnej w Polsce. Tych z Państwa, którzy jeszcze nie czytali naszego kwartalnika, gorąco zachęcam do lektury. A tymczasem to będzie już wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowałam. Dziękuję za uwagę, mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w P K O Banku Polskim.